Zacznę od tego, że idąc do biura, starałem sobie przypomnieć, jak zakończyła się sesja piątkowa i tak dalej, i tak dalej. I nie wiem, jak wy i czy się ze mną zgodzicie, ale jestem przekonany, że w głowach albo w świadomości większości inwestorów pojawia się takie spojrzenie, no to teraz tak serce podpowiada, żebyśmy mogli już wzrastać, tak? Czwartek, piątek, coś tam się korekciło. Na wykresie WIG dwadzieścia, zaraz będę wam pokazywał, nic specjalnego w czwartek się nie wydarzyło, w piątek jakiś tam czarny korpus. Na kontraktach troszeczkę bardziej to zjechało, ale jestem przekonany, że w świadomości inwestorów w większości wypadków to jest ten moment, w którym oni twierdzą, że no dobra, to już była korekta, jedziemy do góry. Dzisiaj pokażę wam tak naprawdę dwa spojrzenia i, i, i proszę zastanówcie się nad tym, co tutaj zobaczycie. A więc tak, kontrakty terminowe, skala dzienna i już jedziemy z tym, co dla Was przygotowałem. Po kolei. Poziom dwa tysiące czterysta czterdzieści sześć, dwa tysiące czterysta pięćdziesiąt jeden. Wiecie, o co tu chodzi, tak? To jest już, można powiedzieć, poziom, który bardzo długo Wam już wałkuję, przedstawiam. To jest ten moment, w którym będę się jakby widział po stronie wzrostów na naszym rynku. Tak, oczywiście pamiętajcie, to, że mówię po stronie wzrostów, to nie oznacza, że od razu mamy do czynienia z hossą i już jesteśmy bezpieczni, tak? Wtedy będę tylko, to ma, ma Wam uświadomić, że w skali dziennej po prostu może wykreować się ruch na dużym przedziale punktowym. To, co bym chciał Wam, chciałbym Wam zwrócić uwagę, tak? To jest to, co tutaj już mówiłem na samym początku. Tu w lewym dolnym rogu macie wykres WIG dwadzieścia, tak? Skala dzienna. Na niebiesko zaznaczyłem Wam lukę. Wiem, że to jest niepopularne, ale na giełdzie tak się złożyło, że to, co jest niepopularne, najwięcej płaci. Uwierzcie mi, wąs nie zamyka luki. Tak? Naprawdę jest to potwierdzone, informacja od samego Nisona w bezpośredniej rozmowie, tak? A więc tutaj w tym wypadku wielu inwestorów może twierdzić, że już luka została zamknięta. Ja twierdzę zupełnie coś innego, tak? To jest te spojrzenie, teraz Wam prezentuję, które mi serce podpowiada, że no dobra, no już się skorekciło, coś tam się działo dwa dni, tak? Bo zwróćcie uwagę tutaj na wykres kontraktów terminowych, tutaj już w tym momencie czwartek, piątek już się sypało, a więc teraz no już dobra, tym bardziej, że Stany w piątek bardzo dobrze się zamknęły i daję sobie rękę uciąć, że większość ludzi, patrząc w piątek o godzinie dwudziestej drugiej, jeśli ktoś w ogóle patrzył, albo przez weekend, przyglądając się na Stogu czy na jakiejkolwiek stronie, patrząc jak się zakończyły Stany, dzisiaj mógł być przekonany o tym, że no kurde, przynajmniej będzie marazm. Dlaczego? Bo jeśli faktycznie mm, to, co serce mówi, nie widać było korekty, ale serce podpowiada, a pal to licho, bo musimy zarabiać pieniądze, a więc dobra, tam zostaw tą korektę, tak, zostaw tą korektę, to nie ma znaczenia, jedziemy do góry, wszyscy zarabiają tamci, a ty co? A więc zarabia razem z nimi. W związku z tym te tendencyjne, tak zwane serce mówi, ma taką jakby tendencję prowzrostową. Teraz chciałbym wam pokazać inny obraz rynku, który prezentowaliśmy w zasadzie, znaczy omawialiśmy, bo ja prezentowałem w czwartek podczas naszego webinaru porannego, tak, kiedy mówiłem wam i akcentowałem, może zacznę od tego wykresu, że tu w tym wszystkim, w całym tym ruchu, licząc od tego minimum do tego ekstremum, czyli maksimum, jak zwał, tak zwał, brakuje nam jednej przynajmniej takiej normalnej korekty. Tak? I teraz co rozum podpowiada? A mianowicie to, co można zrobić na pierwszy rzut oka, żeby już móc sobie nieco nakreślić sytuację. Pociągnąć tutaj linię szyi. Tak? Zwróćcie uwagę, że tutaj faktycznie już coraz bardziej nakreśla nam się formacja głowy z ramionami. Tak? I teraz, jeśli faktycznie pukniemy tutaj w dno i przebijemy ten nasze minimum, dla wielu inwestorów technicznych będzie sygnał na to, że jedziemy do dołu. Tak? Czy można zajmować tu pozycje krótkie? Powiem Wam szczerze, że no, no tak, z technicznego punktu widzenia nie ma żadnych przeciwwskazań, żeby na kontraktach zająć tu pozycję krótką. Pamiętajcie, że to nie jest porada w myśl, porada inwestycyjna w myśl U T A B, tak, ja dzielę się tylko swoimi spostrzeżeniami. Tak? I w tym wypadku, mimo iż nie spodziewam się na razie jakiegoś tam lawinowego spadku, czyli że wejdzie, że już od razu, bo dlaczego chciałbym wam, wam akcentować ten poziom, znaczy poziom, ale skalę czasową, żebyście nie zrobili takiego głupstwa, że otworzycie pozycję z myślą o tym, że będziecie ją mieli przez kilka tygodni, tak? Tutaj w tym wypadku niestety albo stety, w zasadzie dla nas to bez znaczenia, tak? Sytuacja może się tych spadków rozegrać bardzo szybko, w cudzysłowie, o ile się rozegra, ale wbrew pozorom nie musi to być aż też tak mocno dramatyczne. Otóż jeśli weźmiemy nawet, zrobię to tutaj na tych wykresach, tak? Jeśli zrobię, zrobimy nawet takie podstawowe, to co w czwartek wam w zasadzie pokazywałem, tak? Formacja A B C D, Kiedy wam mówiłem, że tutaj jeszcze coś może wzrosnąć, dobrowolnie z którego momentu, o ile to wzrośnie, ciągniemy po prostu identyczną odległość, jaka była między od szczytu do tego pierwszego dołka i przykładamy ją do danego momentu. Przedział, w jaki spadniemy, to jest w granicach dwa tysiące trzysta trzydzieści cztery, a w zasadzie czterdzieści sześć, tak? A więc troszeczkę do tego małego Fibonacciego co najmniej nam jeszcze brakuje, tak? Łatwiej i fajniej, w cudzysłowie, wygląda to w przypadku WIG dwadzieścia. Bo jeśli weźmiemy na WIG dwadzieścia, znowu sobie zrobimy technicznie, rozrysujemy głowę z ramionami i przyłożymy ten poziom do miejsca wybicia, to tutaj obroni nam się w przedziale luki, tak? A więc też to będzie technicznie fajnie widziane. Czego spodziewam się po rynku? Albo jak ja to będę rozpatrywał? Oczywiście z tych dwóch kolegów, czyli rozumu i serca, zawsze wybieram rozum, tak? Rozum tutaj w tym kontekście to jest statystyczna prawidłowość. Pamiętajcie, nie mamy patentu na, na wiedzę, nie mamy patentu na to o giełdę, że, że wszystko, co mówimy, czy mówię, e, zawsze się zdarza, ale tutaj w tym wypadku po prostu statystyczna e, konsekwencja przemawia za tym, że raczej patrzymy w stronę spadku i jakiegoś tam krótkoterminowego rozegrania sytuacji, niż żebyśmy mieli teraz raptem wzrastać, tak? Tak jak, tak jak podkreślam, kiedy myślałem nad konceptem dzisiejszego webinaru, to jeszcze nie wiedzieliśmy, co się dzieje, będzie działo w, A, na Azji i tak dalej, i tak dalej. Pamiętajcie, że Stany w piątek zakończyły bardzo zielono, tak? Ponadprocentowy wzrost. Więc tutaj dzisiaj wiem, że wielu inwestorów jest przynajmniej z, zdezorientowanych. I dlatego też takie sytuacje potwierdzają moją teorię, że zawsze, ale to zawsze, kiedy myślimy o rynku, powinniśmy patrzeć na wykres, tak? To nam wykres rysuje. W dużym kontekście, w zasadzie to, co od wielu już dni staram się Wam przekazać, brak tutaj korekty, a więc czy to będzie korekta A, B, C, D, tak, z takiego poziomu, czy w ramach głowy i ramion, to nadal jest to w szerokim kontekście korekta. Wiemy, że według teorii e, formacja głowy i ramion zawraca trend, ale w tym kontekście zwróćcie uwagę też na wagę informacyjną. Jeśli coś się rysuje na wykresie w skali dziennej, obowiązuje przede wszystkim na skalę dzienną. Super to wygląda na skali godzinowej, a w skali tygodniowej trzeba to jeszcze zweryfikować. Zawsze jeśli robimy analizy i coś nam się konkretyzuje, to o skalę niższą wszystko możemy oprzeć, ale już do wyższych rzeczy starajcie się jednak patrzeć szerzej, czyli szerszym zakresem czasowym na wykresach. I to jest moje zdanie, tak, na bieżącą sytuację na rynku. Jeśli macie jakieś pytania, to oczywiście służę. E, tu już odpowiadam e, Rafałowi. Tak, jest przebudzenie powakacyjne. E, Aczkolwiek powiem Wam, że statystycznie, to już z własnego doświadczenia, aczkolwiek jeszcze to doświadczenie nie jest tak bogate, jakbym chciał, ale zawsze więcej osób jest w momencie, kiedy jest trudniej na giełdzie, tak? Teraz trudność giełdy polega na tym, że dużo spółek rośnie, wiem, oczywiście <laughs> ostatnio Rafał mnie punktował <laughs> jakimiś tam naszymi modnymi spółkami, które w ogóle nie rosną, ale w większości wypadków e, wiele spółek rośnie i problem nie jest, nie tkwi w tym znowu, że mogę stracić, tylko wielu inwestorów już się nastawia, że o kurde, za mało zarobię, o kurde, to rośnie, a gdzie ja mam zająć pozycję, o kurde, rośnie tak mocno, że zaraz pewnie będzie spadało. To są teraz bolączki inwestorów. Już się nie martwią o to, albo przynajmniej w dużej części inwestorzy odchodzą już od stresu typu, że bo mogę stracić trzydzieści do czterdziestu procent, tak, albo bo to już, bo to już e, powiedzmy będzie tylko spadało. Raczej jest taka kwestia, że no już tyle wzrosło, to teraz kiedy ja się zapakuję, poczekam na korektę i tak dalej, i tak dalej. Ten bolączek jest